Drodzy Państwo, ta grupa, która za chwileczkę zaprezentuje się przed Państwem, to są również osoby, których nie trzeba namawiać. Natomiast musimy powiedzieć, że próby do tego, co Państwo zobaczą, bo Państwo zobaczą perfekcyjne wykonanie. Perfekcyjne. To są, drodzy Państwo, te próby trwały od stycznia. Byli tacy, którzy nawet zrezygnowali z wyjazdów narciarskich, żeby się oddać próbom. Są takich dwóch mężczyzn, jest tam, oni będą z transparentem, to drodzy Państwo, naprawdę proszę zwrócić uwagę na ich grę, bo to jest autentycznie perełka.
Przed Państwem przedstawiciele władz miasta i powiatu w spektaklu, który zatytułowaliśmy Montaż słowno-muzyczny, tak?
Ale on się nazywa w ogóle...
Pod tytułem tak, Ostatnia spowiedź.
To jest przedostatnia.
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 W reżyserii Mirosławy Słowińskiej.
Przedostatnia, ale... Proszę nam to wybaczyć, czy ona jest ostatnia, ale to ma swój podtekst, że ona jest przedostatnia. Zapraszamy Państwa na to naprawdę genialne przedstawienie. Prosimy o brawa na powitanie tych, którzy występują.
Od zarania dziejów ludzkość żyła w świadomości zbliżającego się końca świata. W tym roku na 21 grudnia kalendarz Majów przewiduje definitywną zagładę. Jak widzimy, władze samorządowe się z tym nie godzą. Uważają, że mają jeszcze tyle do zrobienia, że koniec świata musi poczekać. Mamy nadzieję jednak, że ten słuszny i legalny protest zakończy się przed Euro 2012. Ci panowie odpowiadają za sprawne działanie samorządu. W myśl zasady, kto z sobą nosi, nikogo się nie prosi, zadbali o polowy punkt dowodzenia. Nawet koniec świata nie sparaliżuje realizacji zadań strategicznych samorządu. A oto zbliża się do nas nasz inwestycyjny marzyciel. Uważa, że to nie do pomyślenia, żeby przed końcem świata Tomaszów nie miał pięknego i nowoczesnego placu Kościuszki, ulicy Bibliotecznej i ulicy POW. W Tomaszowie będzie jak w raju, a na razie tylko starostwo mamy na miarę Europy. A któż to się do nas zbliża? O, poznaję, to duch Tomaszowskiej Służby Zdrowia. Mam nadzieję, że jest dobrym duchem.
Ale widać, że duch jak cała służba zdrowia nie jest najzdrowszy. W kościach strzyka, serce boli. Oj, stan dosyć poważny. Oj, ale pojawia się na horyzoncie opieka medyczna i rehabilitacja. Na szczęście mamy w Tomaszowie klinikę kardiologiczną. Życzymy służbie zdrowia dużo zdrowia. Na razie jeszcze transport wózkiem, ale niedługo już śmigłowcem. I przybył do nas ktoś. Co to może być z tym kagankiem? A, szuka drogi do szerzenia oświaty. A drogi ciemne, kręte i wąskie, bo ministerstwo ciągle zmienia kierunki, programy i lektury. Nie przejmujmy się tym jednak i róbmy swoje. Mamy przecież coraz piękniejsze szkoły i boiska sportowe. Co? Że dzieci mało? Że bociany leniwe? Panowie, nie ma na co czekać. Bierzmy się do roboty. Podobno mamy kryzys. Ale jak skarbniczki nie spuszczają oczu z sejfu i budżetu, to może debetu nie będzie. W końcu z przodu subwencja, z tyłu dotacja, jakoś leci. Chociaż jak mówi duch biurokracji, budżet miasta i powiatu dzieli się na działy i rozdziały, żeby ludzie nie wiedziały, gdzie się pieniądze podziały. Budżet nie z gumy, ale warto poćwiczyć jego rozciąganie. Proszę Państwa, zwróćcie uwagę, nasze VIP-y chyba znalazły rozwiązanie sytuacji kryzysowej. Intensywnie zaczęły kręcić w odwrotną stronę. To może być recepta na odkręcenie końca świata. A w budżecie i tak dziura budżetowa.
To była, drodzy Państwo, przedostatnia spowiedź w wykonaniu przedstawicieli władz miasta i powiatu.
Przed Państwem, tak, przed Państwem Państwo zauważyli, że wystąpił kabaret skeczów męczących, to znaczy, że to były władze miasta i powiatu. Przedostatnia spowiedź w reżyserii pani Mirosławy Słowińskiej.